Spacerując po Warszawie, nogi zaprowadziły mnie na ulicę Kopernika, a tam zwróciła moją uwagę mała, przytulna, pachnąca, niszowa perfumeria. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Zapraszam Państwa. Jesteśmy gościem dzisiaj niszowej perfumerii warszawskiej Jan Barbra. Opowie o firmie i o produktach pan
Dobry. Piotr Puzio, miło mi Państwa witać. Tak, Jan Barba. Jesteśmy firmą, tak jak wcześniej wspomniane, niszową perfumerią. Produkujemy nasze oryginalne produkty, nasze oryginalne perfumy i też kosmetyki. Mamy własne laboratorium. Wszystkie nasze kompozycje są oryginalne, gdzie one są jakby tworzone przez założyciela tej firmy, mojego brata Bartka. Mamy dostępne 10 zapachów tutaj widocznych, 8 ekstraktów. To są extrait de parfum. To jest stężenie ogólnie wyższe niż taki standard, czym jest eau de parfum. I mamy też wody toaletowe dwie, nasza najnowsza linia. Te wody toaletowe są ciut niższym stężeniem niż eau de parfum, czyli takim, nazwijmy to à la standard na rynku. Mamy też oczywiście dostępne kosmetyki, tak jak już wcześniej wspomniałem. Nasza firma ogólnie zaczęła od produkcji kosmetyków na przełomie 2015 i 2016 roku. Ta nasza perfumeria, tutaj to nasze miejsce jest dostępne od 2019 roku. Jesteśmy w samym centrum Warszawy, świetnie połączone, niedaleko jest Starówka. Tutaj na dole idziemy ulicą Tamką na Powiśle, teraz bardzo rozwijającą się część Warszawy. Także zapraszamy Państwa. Wszystkie nasze produkty są bardzo złożone, bardzo bogate. Używamy bardzo wysokiej jakości składników i też przez to, że sami produkujemy wszystkie te produkty, naprawdę upewniamy się, że jakość jest najwyższa na każdym poziomie produkcji. Także zapraszamy. Wszystkie te produkty są też dostępne online. Są też dostępne na przykład na empik.com czy na Etsy. Na przykład perfumy też sprzedajemy w takich próbeczkach 1 ml czy dwu, także też jeżeli ktoś nie jest pewien, może spróbować. Także Jan Barba, janbarba.com, zapraszam Państwa, zapraszamy na żywo, zapraszamy online. Tutaj mam przede wszystkim linię kosmetyków Jan Barba, czyli coś, od czego firma Jan Barba zaczęła swoją działalność w okolicach 2016 roku. Tak, teraz mamy dostępnych 8 kosmetyków, gdzie tak, zaczynając od kremu B, to jest krem nawilżający, ale też pielęgnujący. To są na przykład wszystkie te produkty, na przykład tak wygląda ten kosmetyk.
Te produkty, na przykład krem, tutaj krem B, literka B od body, od ciała. Jest on jak najbardziej, można go używać na buzię, ale też do całego ciała. On będzie bardzo ładnie nawilżał i też pielęgnował skórę. Tutaj mamy peeling enzymatyczny. Peeling enzymatyczny jest na bazie glinki marokańskiej. Gość na przykład aplikuje tutaj, tak jak mamy pokazane na właśnie zdjęciu. Tutaj bez używania żadnego tarcia buzi czy żadnych tutaj ruchów, jakby ten peeling enzymatyczny sam w sobie oczyści nam cerę. Bardzo fajnie działa. Czyli no nie pokażemy Państwu tutaj zapachu, ale <laughs> tak jak sama nazwa wskazuje, jest to oparte na glince marokańskiej. Mamy tutaj też nasz taki bardzo popularny produkt, tonik ziołowy. Jest to tonik, który świetnie i nawilża, i jakby odżywia skórę, też włosy. On jest na przykład, on jest ma atomizer, więc można go też aplikować na włosy. Jest to wyciąg po prostu z różnego rodzaju ziół. Jest on tak naprawdę jednym z naszych pierwszych produktów i tak naprawdę można go stosować w lato, nawet jako taki krem, bo on zostawia taką delikatną warstwę, mgiełkę na skórze, dokładnie.
Mgiełkę.
Tutaj mamy dwa sera. Mamy serum pod oczy i mamy serum z witaminą C. Te dwa produkty są tak naprawdę najbardziej takie pomagające cerze i tak naprawdę najbardziej bogate w swoim składzie. Na przykład tutaj mamy tylko 10 ml, tutaj mamy 30 ml. Te produkty są bardzo wydajne. One mają bardzo bogate składy. Oczywiście te składy są dostępne na stronie internetowej. Tutaj zapraszam Państwa do zapoznania się. Ale tutaj mamy serum pod oczy. Ono bardzo fajnie działa. I serum z witaminą C. Witamina C ogólnie ma bardzo pozytywne działanie na skórę. Tutaj mamy żel myjący. Jest to żel, który faktycznie myje buzię. On może być też do zmywania makijażu, który nie jest wodoodporny. Też jakby wszystkie nasze produkty mają bardzo taki przyjemny, naturalny zapach. Jest to zapach, który jest uzyskany tylko i wyłącznie przez dodatki. Nie dodajemy żadnych konkretnych zapachów, żeby tylko uzyskać zapach danego produktu. Te nasze produkty są bardzo takie raw, takie surowe w tym aspekcie, że skład równa się zapach. I tutaj mamy też żel jako krem. On jest żelem aloesowym, on jest bardzo delikatny, bardzo ładnie nawilża skórę. No i też tak jak on ma dużą zawartość w sobie aloesu, a tak jak wiadomo, no aloes jest też nawet leczniczy, on jakby ładnie koi, jeżeli mamy jakieś podrażnienia. Także ten krem też jest bardzo fajny, sam osobiście go używam, także też go bardzo polecam. Tak jak oczywiście wszystkie inne produkty.
A moją uwagę zwróciła taka oto kosteczka.
A tak, i mamy tutaj jeszcze body salve, tak, proszę mi wybaczyć.
Co to jest?
To jest kostka krem. To jest kostka, którą używamy na skórę.
Aplikujemy ją jako krem i ona po prostu nawilża, świetnie nawilża właśnie dłonie, czy też tutaj, nie wiem, ramiona, czy tak naprawdę na całą body salve, tak jak sama nazwa wskazuje, można to używać no, na całe ciało. Ona jest bardzo wygodna też, bo tak jak widać można ją tutaj złapać, tutaj otworzyć i używać. Bardzo fajnie też działa na wilgotne ciało zaraz po kąpieli, także Body Salve jest też właśnie tym ósmym produktem.
A teraz najważniejsza część, zapewne wszyscy na to czekają, perfumy.
Tak jest, perfumy.
<laughs> Szybko na przykład o składzie, tak w kilku słowach o składzie poszczególnych perfum, no bo jeżeli ktoś patrzy w internecie, to nie umie sobie tego wyobrazić, prawda?
Tak. Dokładnie, dokładnie. Co prawda wszystkie nasze produkty mają bardzo dokładne opisy, także ogólnie jeżeli jakakolwiek tutaj nasza kreacja kogoś zaciekawi Państwa, to jak najbardziej polecam, żeby sobie doczytać konkretne składy, bądź też na przykład zamówić próbkę, bądź oczywiście odwiedzić nas na żywo tutaj w naszej perfumerii. Teraz tak, mamy 8 zapachów w stężeniu ekstraktów i 2 zapachy w stężeniu wody toaletowej.
Ekstrakt, mógłby pan to na przykład tak dla laików wytłumaczyć, co to znaczy?
Dokładnie. Ekstrakt, czyli z francuskiego extrait de parfum, to jest po prostu perfum, który ma perfumy, które mają większe stężenie. Czyli będą po prostu silniejsze, mocniejsze, one też mogą się dłużej utrzymywać na ciele. I teraz tak, ogólnie w Jan Barba zaczynaliśmy od tych ekstraktów. Pierwszym naszym zapachem był Superiore. Te ekstrakty później dodawaliśmy co rok około jednego, dwóch zapachów. I teraz mamy 8 ekstraktów dostępnych. I tutaj na przykład zaczynając od takich zapachowych nut, jeżeli bym tak szybko to Państwu przedstawić, no to na przykład ten Superiore, czyli pierwszy zapach, to jest woda kolońska, ale woda kolońska w tym aspekcie, że woda kolońska historycznie była wymyślona około 1700 roku jako takie perfumy, które są świeże, które mają przywoływać takie letnie dni. One są cytrusowe, w naszym aspekcie są cytrusowe i one są jeszcze, mają jakby później takie zwierzęce nuty dodane przez piżmian i też one z cytrusowego przechodzą bardziej w słodkie jakby słodkie nuty później. Później mamy szyprę. Szyprę to jest nasz produkt, który jest taki najbardziej ciężki. To są perfumy, które można bardziej porównać do takiego whisky, takiej cygaro whisky. Niemniej oczywiście tutaj są, tutaj też jest bergamotka. To są takie nuty bardziej właśnie cięższe. I tak jak widać tutaj trochę ta ciecz jest bardziej taka ciemna. Później przejdziemy do dwóch zapachów Anglais i Ayoku. Teraz tak, Anglais mamy zapach korzenny, który jest też mocno lawendowy. Nazwa Anglais, która po francusku znaczy Anglia, angielski, Anglik.
Jest to zapach, który w ogóle jest stworzony, który ma przypominać Wyspy Brytyjskie. Lawenda jest jednym z nielicznych roślin, które są używane w perfumiarstwie, które się uprawia w Wielkiej Brytanii. Też mamy oczywiście tutaj takie właśnie aspekty korzenne. Ajoku, który występuje właśnie jako ekstrakt i też jako woda toaletowa, to później zaraz powiem. To jest zapach, który w ogóle ma mieć taki charakter japoński. On ma otwarcie cytrusowe, ale później zaraz przechodzi w tematy drzewne, ziemne, mech. I Ajoku jest tak naprawdę bardzo doceniany przez naszych klientów i jest to naprawdę zapach, który zbiera bardzo dużo pozytywnych opinii. Serai to jest nasz najsłodszy zapach. Jest to klasyczne połączenie wanilii i drzewa sandałowego. Serai jest tak naprawdę nazwą takiego pokoju, który jest częścią łaźni perskich. Ma właśnie oddawać taki charakter ten zapach, czyli takiego Orientu, Bliskiego Wschodu, w bardzo taki zmysłowy sposób. Jak teraz przejdziemy tutaj niżej, mamy Metarosę. Metarosa jest to zapach po prostu różany, ale z wieloma różnymi poziomami innych nut zapachowych, ale ogólnie najłatwiej go można określić jako różany i miłośnicy róży naprawdę po prostu super sobie cenią ten zapach. Kolejnym zapachem jest Florist. Jest to zapach kwiatowy. Tutaj bardzo fajnie można wyczuć łodygi kwiatów. Jest on bardzo złożony, awangardowy, ale też jak najbardziej ma swoją grupę fanów. I ostatni z naszych zapachów ekstraktowych to jest Gloria. Jest to też najnowszy zapach. Jest to zapach, który ma otwarcie kwiatowe, niemniej jednak później ma nuty takie bardziej ostrzejsze, jest tam gałka muszkatołowa. Naprawdę bardzo rozbudowany zapach, jest to nasz najdroższy zapach, ale tak naprawdę składniki, które są tam użyte, są też najdroższe, bo też mniej więcej ceny naszych produktów w dużej mierze są podyktowane składnikami, których używamy, które są naprawdę najwyższej jakości. I teraz, przechodząc do wód toaletowych, naszego najnowszego produktu, który też ma trochę inny wygląd, tak jak można zobaczyć, inne pudełeczka, inne buteleczki. Są to dwa zapachy, Ajoku i Olimpia. I teraz tak, Ajoku, tak jak już wcześniej wspomniałem, jest to wersja wody toaletowej tego Ajoku, który już istnieje jako ekstrakt. Ajoku jako woda toaletowa ma bardzo bardziej cytrusowe otwarcie, jest lżejsze oczywiście, ma mniejsze stężenie, więc będzie można, więc na przykład żeby uzyskać ten sam efekt, można psiknąć się 2 albo 3 razy zamiast jeden raz ekstraktem.
Też ma nuty oczywiście w sobie drzewne, też ma nuty takie ziemne, to można wczuć mech. Także ogólnie jakby te zapachy są ze sobą połączone, niemniej jednak to jest jakby inna wersja. I ostatni zapach, najnowszy Olimpia. Jest to zapach, który jest w dużej mierze taki pudrowy, mydlany, który później zostaje to przebite przez czarną porzeczkę, czyli przez coś bardziej kwaśnego. Jest to bardzo nietuzinkowe podejście do zapachu. Niemniej jakby opinia naszych klientów jest naprawdę, jest to efekt wow. Jest to efekt czegoś, co osoby, które mają duże doświadczenie i znają dużo zapachów, nigdy tego nie czuły i tak naprawdę cieszy się bardzo dużym powodzeniem. Także Olimpia, bardzo fajny zapach, najnowszy w naszej kolekcji. A na ten czas oczywiście w przyszłości, w tym roku planujemy wprowadzić przynajmniej jeden bądź dwa nowe zapachy wód toaletowych. Oczywiście, jeżeli będziecie Państwo za nami jakby obserwować nas w mediach społecznościowych, na pewno będzie to ogłoszone i widoczne.
A jeszcze zapytajmy o klientów. Czy to są klienci, którzy już jak z własnego doświadczenia przerobili wszystkie zapachy, przypuśćmy z Sephory czy z Douglasa i szukają czegoś nowego?
Mhm. Tak. Mhm.
Czy to są już tacy koneserzy, którzy faktycznie szukają fajnych, ciekawych perfum?
Tak, ogólnie nasi klienci są to osoby przede wszystkim świadome. Są to osoby, które potrafią docenić to, że jakość tych naszych produktów, to, że one są bardzo złożone, mają wiele poziomów, że mamy te nuty otwarcia, nuty serca, nuty głowy i nuty bazy. I tak naprawdę są to przede wszystkim są to klienci świadomi, którzy potrafią docenić tą jakość. Są to klienci, którzy często używali, tak nazwijmy to, mainstreamowych produktów, ale teraz jakby dorośli są tego, po prostu są w stanie, mają tą chęć, żeby poznać coś, co ma o wiele lepszą jakość. Czyli często osoby, które całe życie używają perfum z takich mainstreamowych, nawet im jest ciężko sobie wyobrazić jakby, że może być zupełnie inne podejście i można zupełnie inaczej dobrać ten zapach. A tak naprawdę, jeżeli popatrzymy na ceny, które są dostępne takich właśnie produktów mainstreamowych versus nasze, często jest to bardzo podobny poziom cenowy, jeżeli nie taki sam. Także tutaj jest przede wszystkim to, że mamy tą unikatowość, mamy tą jakość i mamy po prostu tą złożoność tych zapachów. I też zapachy używamy w dużej mierze naturalnych produktów, naturalnych półproduktów naszych zapachów. I taki zapach, który jest zaaplikowany na skórę danej osoby, będzie z zapachem naturalnym tej osoby tworzył w ogóle bardzo unikatowy jakby zapach. Dlatego też jedne perfumy, te same perfumy na dwóch osobach mogą inaczej pachnąć.
I tak naprawdę staje się to coś unikatowego, coś jakby część po prostu osobowości, część ubioru, w zależności od tego, jakie, nie wiem, od dnia, od ilości spotkań biznesowych, czy też od jakichś wizyt. Także tutaj wszystko zależy od danej osoby, ale przede wszystkim ta jakość, unikatowość i po prostu bogate składy.
A czy perfumy państwa firmy można znaleźć tylko w kraju, czy również i za granicą? Jak się rozwija firma?
Tak, więc firma Jan Barba zaczynała, tak jak już wspomniałem, około tam na przełomie 2015-2016 roku. Od około roku rozwijamy naszą firmę, żeby była obecna międzynarodowo, czyli po prostu w różnych innych krajach. Teraz mamy nawiązaną kooperację, współpracę z innymi, z perfumeriami, które są obecne w 4 różnych krajach, we Włoszech, w Anglii, w Ameryce i w Australii. Są to miejsca, które fizycznie mają nasze produkty. Jest to dla nas bardzo, bardzo zadowalający jakby rozwój, ponieważ wierzymy, że nasze produkty są naprawdę dobre i naprawdę wartościowe, więc im więcej ludzi, im więcej klientów, im więcej konsumentów ma dostęp do tych produktów, też jest to dla nas po prostu bardzo, bardzo zadowalające i budujące. Oczywiście chcemy się dalej rozwijać i myślę, że do końca tego roku na pewno rozwiniemy tą obecność na kolejne 3, 4, 5, nie wiem, 10 krajów, w zależności od tego, jak tutaj pójdą różne rozmowy, które już też trwają z różnymi partnerami biznesowymi za granicą. Także jak najbardziej jesteśmy pewni naszych produktów, tego, że to są dobre produkty i z definicji chcemy, żeby one były po prostu obecne, żeby ludzie w różnych innych krajach mieli też możliwość zobaczyć, przetestować i miejmy nadzieję stać się naszymi regularnymi klientami. Oczywiście do czego Państwa też zapraszam. <laughs>
Bardzo dziękujemy za tą cudowną gościnę i fantastyczne opowieści o perfumach i o kosmetykach. Proszę jeszcze tylko przypomnieć adres strony internetowej i adres waszego prześlicznego, cudownego sklepu stacjonarnego.
Tak, więc firma się nazywa Jan Barba. Strona internetowa to www.janbarba.com, cy-omy. Jan Barba, jesteśmy też dostępni na Instagramie, na Facebooku obecni. To miejsce, ta nasza perfumeria to ulica Kopernika 25 w Warszawie. Też mamy adres mailowy hello, h l l o, małpa janbarba.com, com. Więc też zapraszamy, jeżeli Państwo macie jakieś pytania, chcecie jakieś porady, też zapraszamy wysłać nam maila. Bardzo chętnie odpowiemy, bardzo zależy nam na dobrej komunikacji z naszymi klientami, żeby też stworzyć aspekt takiej po prostu miłej atmosfery.
Bardzo dziękujemy.
Moim i Państwa gościem był pan Piotr w pięknej, cudownej, klimatycznej perfumerii niszowej Jan Barba.
Piotr Puzio, tak.